Dziękuję. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem poprawki zgłoszonej przez Panią Radną Teresę Cabałę do druku numer sto trzydzieści osiem, sto, przepraszam, trzysta osiemdziesiąt jeden wraz z autopoprawką? Kto jest za przyjęciem? Zagłosowało czternastu radnych, ośmiu było przeciw.
Zegzda kurwa głosował. Ja pierdolę.
Oj, Leszek, Leszek.
Szanowni, Szanowni Państwo Radni,
Panie, że podsumował sesję.
Szanowni,
Czy to
Szanowni Państwo Radni, za przyjęciem poprawki głosowało piętnastu radnych, ośmiu było, ośmiu było przeciw, poprawka została przyjęta. Ja tylko, Szanowni Państwo, przechodząc do tego głosowania, rozmawiałam z wszystkimi Państwa radnymi, że sami prosiliście, że uzgodniliśmy coś. Po tym głosowaniu, powiem, Szanowni Państwo Radni, nie można Wam zaufać, bo inaczej rozmawialiśmy, inaczej przebiega głosowanie. Macie Państwo do tego prawo, jak najbardziej, natomiast teraz rozumiem, skąd Państwa taka, a nie inna postawa.